Jestem w sklepie K F D w Warszawie na ulicy Solec. Zainteresowało mnie badanie składu ciała wykonywane na profesjonalnym urządzeniu inbody. Szymonie, co byś mógł mi powiedzieć więcej na temat tego urządzenia?
To już jak sama powiedziałaś, profesjonalny analizator składu ciała. Działa on na zasadzie bioimpedancji elektrycznej, czyli wykorzystuje fakt, że, że każda tkanka w naszym ciele stanawia różny opór na prąd. I to urządzenie, przepuszczając ten prąd niskiej częstotliwości przez nasze ciało za pomocą ośmiu elektrod, umieszczonych czterech na dłoniach i czterech na stopach, przekształca to na dane liczbowe i pokazuje nam zawartość tkanki tłuszczowej, mięśniowej w organizmie, białka, substancji mineralnych oraz oblicza współczynniki z diagnozy otyłości, takie jak body mass index czy współczynnik talia-biodro, jak i zawartość procentową tłuszczu w organizmie.
E, czy Twoim zdaniem w ogóle warto robić takie badania?
Jak najbardziej warto, ponieważ jesteś w stanie kontrolować swoje efekty treningowe, jak i już na samym początku wiedzieć, jak, z czego składa się Twoje ciało, czyli jaki jest stosunek tkanki tłuszczowej do mięśniowej.
Czy do tego badania trzeba się jakoś specjalnie przygotować?
Niekoniecznie. Samo badanie trwa około minuty, ale najlepiej, jeżeli badanie by wykonywane by było na czczo, bądź też dwie trzy godziny po posiłku, ponieważ treść w żołądku czy treść w pęcherzu moczowym jest odczytywana przez urządzenie jako tkanka tłuszczowa, więc wynik, wynik mógłby być, nie być tak miarodajny. Zapraszam Cię może do wykonania badania. Zapraszam Cię, Heniu. Dobrze, stanie na podest. Pięta wędruje na tą małą elektrodę. Śródstopie szczelnie pokrywa resztę. Dobrze. Ile masz lat?
dwadzieścia cztery.
Wzrost?
sto sześćdziesiąt trzy.
sto sześćdziesiąt trzy. Super. Chwyć teraz w ten sposób. Tutaj wędruje kciuk, dłoń obejmuje resztę. I rozpoczynamy badanie. Dziękuję bardzo. Możesz już zejść. Spójrz, tak wygląda wydruk. Na podstawie tych wyników jesteśmy w stanie opracować program treningowy, jak i program żywieniowy dostosowany do Twoich celów i potrzeb. Czy masz może, Haniu, jakieś pytania?
Nie, dzięki, już mi wszystko wyjaśniłeś. Myślę, że będę jeszcze korzystała w przyszłości z tego typu badań.